Możesz typować Clout M M A dwa bez ryzyka do stu złotych. Szczegóły znajdziesz w opisie filmu.
Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Ze mną Tomasz Sarara, który na zastępstwo za Jeroma Le Bannera wchodzi do pojedynku z Dawidem Crazy Załęckim. No powiedziano na konferencji, że to nawet cięższe zastępstwo dla Crazy'ego w twoim, w twojej osobie.
Nie chciałbym się tutaj porównywać do, do Jeroma, bo właściwie w pewnym momencie byłoby to chyba nietaktem, ale powiedzmy sobie też tak, że czy Jerome, czy, czy też ja chyba najlepsze lata swojej kariery oczywiście mamy za sobą. Eee, a czy cięższe wyzwanie? Gdybym o tej walce wiedział parę tygodni, parę miesięcy wcześniej, to, to nazywałbym się stuprocentowym faworytem. Nadal uważam się za faworyta i nadal uważam, że, że na samej rutynie potrafię tą walkę na tyle dobrze, spokojnie poprowadzić, że, że sobie w niej poradzę. I to też nie jest tak, że ja w ogóle nie, nie trenuję, bo nawet w takim okresie, kiedy nie ma żadnych przygot- że żadne przygotowania do walki nie trwają, to też jest tak, że ja cały czas aktywnie trenuję, aktywnie spędzam czas na sali, także wystarczy, w zupełności wystarczy.
Jaką masz opinię o Le Bannerze, który kolejny raz, kolejny raz nie dotrze do Polski na swoją walkę?
Świetny sportowiec, świetny atleta, ale jako człowiek zaczyna coraz bardziej w życiu zawodzić i, i ja zawsze ludzi oceniam, z tej, zaczynając od tej drugiej części, jakim jesteś człowiekiem, a nie jakim jesteś sportowcem. I żałuję, i żałuję, bo naprawdę jest to jedna z moich ulubionych postaci z lat dzieciństwa, właściwie kiedy się wychowywałem i, i patrzyłem na ten, na ten sport, to właściwie był jedną z moich ulubionych postaci. No i co, no traci, także z przykrością stwierdzam, że go tu nie ma. Z jednej strony szkoda, że go nie ma, z drugiej strony dobrze, no bo w tym momencie ja wchodzę na robotę, a też nie ukrywam, że z tego się dość mocno cieszę.
Powiedz mi, jak wyglądały kulisy e, rozmów i kiedy dowiedziałeś się, że wchodzisz, kiedy uzgodniliście kontrakt i tak dalej?
Chyba to była środa, środa rano, skończyłem właściwie akurat swój trening na, na sali, no i dostałem es em eska, coś, coś o tytule na zasadzie, że jest pożar, pali się, Tomek dzwoń, e, więc szybciutko domyśliłem się, o co chodzi, nie wiedziałem jeszcze, kto wypadł, no ale już domyślałem się, że w końcu, jeśli trzeba gasić pożar, to właściwie w żaden inny sposób tego nie potrafię zrobić, niż pewnie wypełnić jakąś brakującą lukę. Złapałem za telefon, dostałem e, informację, że wypadł Jerome, że Dawid Załęcki jest bez przeciwnika i co ja na to. I strasznie nie lubię podejmować decyzji w, w ciągu sekundy, więc potrzebowałem chociaż tych kilku minut, żeby się zastanowić, żeby nie powiedzieć czegoś za szybko, a, a później się z tego próbować wycofywać. No ale dobra, po tych kilku minutach powiedziałem, dobra panowie, biorę to. No i wziąłem, no i jestem.
Czy tylko chwila zastanowienia?
Krótka chwila, tak, na, tak naprawdę nie, nie było więcej czasu na to, że panowie dajcie mi czas do jutra, dwa dni, zobaczę jak, jak wszystkie pewne sprawy wyglądają. Tylko wymagało to właściwie decyzji na już. Jeśli nie była podjęta w sekundę, to była podjęta w kilka minut, więc śmiało możemy powiedzieć, że chyba to też jest na już.
No i walczysz z Dawidem Crazy Załęckim. Jaką ty masz opinię o tym zawodniku?
E, bardzo go lubię, bardzo go szanuję, właściwie naprawdę nie, nie ma o co tego gościa nie, nie lubić, wręcz przeciwnie, za każdym razem, kiedy się spotkamy, to, to jest zawsze dobra, pozytywna, sympatyczna bajerka. E, no ale wiadomo, że nie wychodzimy tam jako koledzy, wychodzimy tam jako fighterzy. No jest poukładany, on nie jest żadnym chaotykiem, to nie jest też jakiś gość, który tak naprawdę, co, co mnie osobiście bardzo, bardzo cieszy, ja je, jeśli mógłbym powiedzieć, że są typ zawodnika, który nie lubię, to lubię taką bardzo czytelną, techniczną walkę, właściwie taką, której nazywam to szachy, że po-, potrzebuję przewidzieć ruch przeciwnika, żeby faktycznie się za niego zabrać wcześniej. I myślę, że tego typu zawodnikiem jest, jest właśnie Dawid Załęcki. Dużo gorzej walczy z zawodnikami, których ja próbuję przewidzieć, co on za chwilę zrobi, ale on sam nie wie, co zrobi. I, i, i z takimi ludźmi się walczy.
We frikach dużo takich.
I we frikach tak jest dużo, więc powiedzmy sobie, że Dawid Załęcki nie, niekoniecznie wpisuje się w takiego frika frika, tylko naprawdę jego można mierzyć ze sportowcami. Dostaje szansę walki ze mną. No mówię, jego największą szansą jest to, że tak naprawdę biorę tą walkę z biegu, ale, ale też wiem, co robię i nie przyszedłem tutaj, żeby przegrać.
No Dawid tej sportowej przeszłości gdzieś tam zawodowej za bardzo nie ma. No ale jak oceniasz to, co już widziałeś, te jego poprzednie walki, jego umiejętności, na jakim stoją twoim zdaniem poziomie?
No właściwie bardzo ważną kwestią jest to, żeby za każdym razem obserwować, z kim tak naprawdę walczył Dawid Załęcki, no bo jest takie powiedzenie, walczy na tyle, na ile przeciwnik ci pozwala. I nawet jeśli ostatnimi czasy ci zawodnicy nie byli z górnej półki, to pamiętam, że on również rywalizował z, z Kubiszynem, z Mateuszem, także umówmy się, że to już naprawdę była walka na, na wysokim poziomie sportowym i, i podobnie chyba Mateusz też tą walkę wybrał wtedy w zbiegu. Pamiętam, że pierwsza runda potoczyła się pod jego dyktando, druga, trzecia były trochę, trochę chyba cięższe. No ale tak, widziałem Dawida, jak się zachowuje w tych walkach. On nadal, nadal gdzieś tam potrafi zachować zimną krew, dalej nie panikuje, nie zrywa się jakoś panicznie. Więc myślę, że to będzie fajna, fajna walka oparta na takich dobrych naprawdę wartościach sportowych, czucie dystansu, dobra reakcja, a w tym czuję się naprawdę dobrze.
Bo powiedziałeś, że walczy się na tyle, ile przeciwnik pozwala i poprzedni przeciwnicy oprócz właśnie Kubisza nie byli z górnej półki, to Labryga nie z górnej półki?
No ta walka właściwie nawet nie, nie rozstrzygnęła się tak naprawdę decyzją, więc to mamy troszeczkę chyba nie, trochę, trochę za mało, tak, trochę taki chyba nierozstrzygnięty pojedynek, e, gdzie tak naprawdę chyba Dawid wtedy od samej góry był skazywany na porażkę, a ja wtedy już od samego początku powiedziałem, że niekoniecznie tak musi być.
Za mało do oceny.
E, nie widziałem całego też przebiegu walki, bo wiadomo, chwilę później była moja walka, ale wiem, że tam również wcale źle się nie pokazał.
A jak patrzysz na obecną kartę, dużo się dzieje, dymy i tak dalej. Jak skomentujesz to, co dzieje się na przykład na, właśnie na linii między dwoma Denisami?
No to są friki i właściwie jest to part of the game, także nie macie co specjalnie obrażać, dziwić, że tego typu zachowania się tu pojawiają. No nie wiem, no wydaje mi się, że pewne <laughs> granice zostają przekroczone, ale, ale żyjemy w takim świecie absurdu i właściwie nie wiem, czasem wyścig trwa, to kto bardziej te granice prze, przełamie. Ja na szczęście w tym wyścigu nie biorę udziału i nie, i nie potrzebuję chyba oceniać, kto co tutaj wyprawia, także ja mam swoją rolę, której, której się trzymam, a, a pewne rzeczy mogę chcieć widzieć, nie chcieć, mogę udawać, że nie widzę.
I taką przyjmuję pozycję.
Właśnie jeśli chodzi o przekraczanie granic absurdu, to jesteś na jednej karcie razem, czy tego chcesz, czy nie, yy, z panią Małgorzatą Magical. Jak to oceniasz?
E, no, na szczęście czy na nieszczęście, właściwie ja do niedawna nawet nie wiedziałem, kto to za bardzo jest. E, na szczęście nie śledzę tak mocno tego właśnie internetu, żeby docierały do mnie tak gówniane informacje. E, no, na nieszczęście oczywiście zaraz wszyscy znajomi dookoła mi to uświadomili. E, uświadomili mi to i jestem tego tak naprawdę świadomy. No, nie musi mi się to podobać, w ogóle mi się to nie podoba, e, bo faktycznie cały czas mówimy o tym, żeby nie promować e, tak, takiej patologii, a, a, chyba, a chyba to się dzieje. Więc mówię, skupiam się na swojej robocie. Nie wiem, no naprawdę, jeśli ktokolwiek pyta, kto walczy na tej samej gali, co ja, na pewno nie wymieniłbym bym tych osób, o których teraz ty mówisz, choć, choć tak jest, nie?
Powiedziałbyś, że, powiedziałbyś, że zapomniałeś.
No fina, finalnie już zapominam, tak.
Dobrze, a jeśli chodzi jeszcze o inne walki, które są, może skupmy się na tych bardziej sportowych, widowiskowych, to na którą ty na pewno będziesz zwracał uwagę oprócz swojej, jak będziesz miał, miał chwilę, będziesz miał okazję poobserwować, to na kim skupisz swoje oko?
No nie ukrywam, że walka typu main event mnie interesuje. Denis Załęcki versus Daniel Omielańczuk. Ciekawe starcie, choć wydaje mi się, że mamy w tym wszystkim murowane, murowanego faworyta, ale, ale gdyby był tak w stu procentach, w stu procentach murowanym faworytem, to pewnie by tak wszyscy mocno nie wyczekiwali tej, tej walki, więc chyba ten main event to jest taka rzecz, na którą będę czekał i mam nadzieję, że też zdążę tą walkę zobaczyć po swojej.
No bo tam młodość kontra doświadczenie, ale mimo wszystko i jeden, i drugi gdzieś tam te problemy zdrowotne, Denis po operacji, wiadomo, że Daniel tam te problemy jakieś swoje również przez te zawodowe lata kariery ma. Tak ty miałbyś typować, to kogo byś wytypował w tej walce?
Nie no, stawiam na tego murowanego faworyta, jakim jest Daniel Omielańczuk. Mimo wszystko, że walka nie toczy się w jego formule, to nie jest jego dyscyplina, to, to jest dużo bardziej doświadczonym zawodnikiem, który tak naprawdę rywalizował z, bez, bez porównania, więc właściwie finalnie nie próbujemy wyciągać kart przetargowych, no bo wszystkie, bo za której bym nie odkrył, ona wskazuje stronę Daniela.
Bez porównania.
Yy, ale to jest walka, to jest walka w wadze, w wadze ciężkiej i podobnie jak, nie wiem, ja uważam się też za faworyta i uważam, że gdzieś tam nie ma prawa mnie niczym zaskoczyć yy, Dawid Załęcki, to, to możemy się wszyscy zdziwić, bo to są sporty walki, to wszystko jest waga ciężka. Jeden cios naprawdę może przechylić losy pojedynku w sekundę, właśnie tym jednym ciosem. Tak, no i to, to jest coś, co właściwie może się wydarzyć w walce Daniel versus Denis, to uważam, że może się wydarzyć tak samo w walce, walce Sarara versus Dawid Załęcki.
Dobra, bo tu typujesz bardziej na Daniela Omielańczuka, a w walce Labryga z Mindą, to kogo tutaj byś wskazał jako takiego wyraźnego faworyta?
To jest walka na zasadach K jeden i myślę, że tutaj Denis Labryga ma dużą przewagę. Minda jest do, dobrym zawodnikiem, ale dobrym zawodnikiem M M A, który niekoniecznie musi mieć dobrą stójkę i takiej stójki też nie ma.
Okej. Jeszcze walka oczywiście też dosyć sportowa. Remi Gruchała kontra Albert <clears throat> Sosnowski. Tutaj dwóch pięściarzy. Jeden toczył bardzo krwawe pojedynki, drugi oczywiście zawodowa kariera, młodość też właśnie kontra doświadczenie. Jak tutaj widzisz ten pojedynek?
No nie chciałbym się powtarzać jak mantra właściwie to, co mówią wszyscy, że gdyby to było paręnaście lat temu i nawet gdyby Remik był w tym wieku, którym jest dzisiaj, to wiadomo, że Albert by sobie z nim poradził.
Aha.
Eee, I trochę, trochę mogę śmiało powiedzieć, że w jakiś sposób się, się w sumie martwię też trochę o Alberta, czy sobie w tej sytuacji, tak, widziałem, że zaglądnął, tak, chyba wyczuł, że o nim gadamy.
Właśnie nam to, nam to przeszkodził. <laughs> Wyczuł tak.
Tak. Eee.
Uszy go zaczęły piec.
<laughs> I finalnie, i finalnie, finalnie ja na złość wszystkim postawiłbym na, na Alberta, z racji też tego, że wszyscy stawiają na młodego Remika i że jest dobry kurs, że jest dobry kurs, że tak naprawdę można byłoby zarobić, że, że można być na tyle przekornym właśnie, żeby, żeby zrobić to inaczej niż wszyscy, bo też bym tego Alberta za żadne skarby nie skreślał.
<laughs> Przekornie.
Umówmy się, że nawet jeśli on na dzień dzisiejszy nie jest w stanie rywalizować na wysokim poziomie z pięściarzami, no to Remik nadal jeszcze do tego grona nie należy. On jest jak, jak najbardziej faktycznie zawodnikiem, który się nie lubi, nie, nie boi wyzwań, który lubi krwawe boje, który jest na pewno lepiej przygotowany motorycznie od Alberta. No ale powiedzmy sobie, że też Albert tą smykałkę cały czas ma i tam znowu może być sytuacja jednego ciosu, który rozwiąże tą, tą walkę.
Jak mówiło się o Dawidzie Crazy Załęckim, on sam wspominał, że gdzieś tam chciałby teraz jakąś walkę bardziej freakową, mieć tego przeciwnika troszeczkę może słabszego. Gdzieś tam wymieniało się Marcina Najmana, no bo wiadomo, że Marcin Najman w K jeden czy w M M A nie jest tak dobry jak zawodnicy, którzy całe życie gdzieś tam trenowali tę formułę. No i tutaj wrzucili mu Le Bannera, który, no wiadomo, legenda, na zastępstwo Tomasz Sarara. No, nie, nie wydaje mi się, żeby to było słabsze zastępstwo. Niektórzy mówią, że jeszcze lepsze. No duże, duże sobie, poprzeczkę Dawid Załęcki zawiesza sobie bardzo wysoko. Chyba trzeba mu przyznać.
Tak, no ja jak najbardziej, dlatego ja od samego początku powiedziałem, że bardzo go lubię, bardzo szanuję właściwie za, za nastawienie w życiu, za, za podejście, za to, jak on potrafi mieć formę w swoim wieku, za to, że nie boi się wyzwań, także jak, jak najbardziej tak, duży, duży szacun. No ale piłka jest też po mojej stronie i na tym polega ta, ta walka, że jak najbardziej ja z Dawidem się bardzo lubię i będziemy się lubić tak samo po walce, ale umówmy się, na te kilka minut w trakcie rywalizacji musimy zapomnieć o, o koleżeństwie. Nikt na pewno nie zatrzyma ręki czy też nogi, jak będzie widział, że cios może dojść, dojść do celu. No i na tym się również skupiam. Jak najbardziej to, czego mogę życzyć Dawidowi, żeby przede wszystkim zostało mu jak najwięcej zdrowia po tej walce, czego życzę również sobie, żeby nie było tylko tak, że ja tu wychodzę jako taką, mówię, jednostronny pojedynek, ale życzę tak naprawdę, żeby to była bezpieczna walka. Oczywiście chcę wygrać, zrobię wszystko, żeby wygrać. Nie odpuszczę, stawiam to jako naprawdę punkt honoru, żeby wygrać tę walkę, żeby później nie trzeba było się usprawiedliwiać w jakikolwiek sposób, żeby kontuzje, czy żeby były jakiekolwiek, nie, że, że nie było przygotowań. Wiem, co robię, jestem dużym chłopcem, świadomie podejmuję decyzje i nie będę ich żałował.
Dobra, to też życzę, żeby ze zdrowiem skończyła się wasza walka i do zobaczenia w sobotę.
Super, dziękuję, pozdrawiam.
Dzięki.
Najlepsze antyfakty w internecie.